Ok, dzień dobry z tej strony, Andy. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W 11 odcinku z Gry Tell Me Why. Ok, dobra, taki jest plan. Rozumiem. Będziemy słuchać delikatnie i będziemy go delikatnie oh, wypytywać yeah. o szczegóły. I understand, Mr. Barrow. O, oficer Wilson. Yes, o, i teraz have jesteśmy Taylorem. Okej, okay, dobra, dobra. Pytanie jest takie, czy słuchacie, idziemy prosto do niego? Czy możemy coś zrobić? Nie możemy tu nic zrobić. Czy Uncle Eddy jest na górze, czy to jest onkle Eddy? Can I help you with nie, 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 long time no see. A bo że dawno się nie widzieliśmy. Tam słyszałem, że oni się tam przedstawiają w, w tym przedsionku Hello. i Allison próbowała Hello. przedstawić Tylera, no ale wyszło, jak wyszło, bo jesteśmy Let's u Oficera Grega. Trudno. So Tak, chcę zobaczyć szefa. We're here to see Chief Brown. Oh boy. What do you do now? Suspects wanted oh, O nie Miranda rights. So is there anything I can help you with? Mm, access to Mary Ann's file. No, zapytajmy się go. Nie. Kurczę, kliknąłem przycisk. Czy yeah, so but... Czyli musimy być tym bardziej delikatni, bo dzisiaj on nie jest w humorze. E, tu wejdę, nie wejdę. A poczekajcie, a zobaczymy, czy możemy tam sobie dookoła wejść jakoś, coś gdzieś, czy nie bardzo. Bo teraz widzę, że posterunek faktycznie żyje życiem i nie jest y, opustoszały jak był ostatnio. Ale widzę, że chyba nie możemy nic zrobić. Tu możemy sobie zobaczyć jakąś taką mapę. Dobra, to myślę, że pójdziemy po prostu na... Aha. A myślałem, że po prostu... No dobra. Czy to jest Eddie? Halo, czekaj, pokaż... Tak, to on! No to co, czekamy? A pani to co? Hi!

Well, Nigdy nie będzie dobrego czasu, trzeba po prostu zobaczyć. I proszę nam powiedzieć. Tyle w temacie. No! Ja Paniecy, będę delikatny. Sorry, guys. No słucham, co to za zbycie nas. No i co teraz? No właśnie, what now? Hmm. E, sprawdzimy sobie sami, tak myślę właśnie. Dokładnie.

No, właśnie, właśnie. Toilet, toilet, bardzo toilet. Jak to nie? Na pewno nam się uda. No, będę się zachował normalnie, tylko ale po co możemy pójść na górę? Słuchajcie, czekajcie. Zobaczmy sobie. Tu mamy jakieś obrazki. Sika Jakaś tablica. Czy mam też jakieś ulotki? Nie, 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 nie. Chyba, że... Tak, tak, tak. Yy, chcemy zapytać się o Marianne. Pewnie nam powie, że nie możemy zobaczyć tych teczek i tych aktów, akt wszystkich. you could always file a request for access oh so we can see it okay we'll figure it out with Brown thanks so Tyler chief said you were a mentor over at fireweed huh you ever think of joining the force He just got here yeah I know but we could use more people like him was people like me excuse me people like me. Well, yeah you know people with natural authority.

no przecież nie wejdę tam tak normalnie, przecież to jest niemożliwe. A tu? No to od tyłu, że tak powiem. A tędy? Bo my już ten trochę. Z... Aha. A na zewnątrz nic nie ma, jakiś schodów albo czegoś. Poczekajcie. Bo tu mamy cały ten plan pożarowy teoretycznie. My jesteśmy tutaj. Eee... Klatka schodowa jest tutaj. No są schody bort. No przecież są schody bort? Dawaj mi to. Włazimy tam, jeśli nie, nie będziemy y, dzinżolić. Eee... I need to smoke. O właśnie. Yeah, I need to smoke. You a z... co ty pouczasz kogoś tej? Yeah, I know. To jest każdego indywidualna sprawa. Proszę nas zostawić w spokoju tu. Się będzie rzucać, jak weź na kołnierzu. Absolutnie. Do widzenia. Nie mogę oczywiście biegać, bo po co? Ale tutaj są schody. Więc teoretycznie powinno nam się udać wejść. Zobaczymy, co z tego wyniknie. I też nie wiem, ile mamy czasu, tak naprawdę, na to.

Aha, czyli jednak to ja muszę to zrobić. No weź, Alison. Ja myślałem, że po prostu ty tam pójdziesz. Ja tu już stoję. Wlazłbym do środka i tyle, no. No i co powiedzieć teraz, słuchajcie? To będzie hit. Dobra, otwieraj drzwi. No, Open. Ty. Open this door. Dziękuję, master. No i co teraz? Pogadamy z nią? Nie pogadamy z nią. Kurczę, no. Hmm, no lewa spróbujmy na no bo co. Oh, ups. Tyler. Dobra, mamy to. No, ale są się teoretycznie wślizgnęła. Amel, position. Dobra, ok. Teoretycznie wiem, gdzie to jest. No, idę, nie mogę biegać. Niestety nie jestem do tego zdolny, żeby biec. Mimo, że wciskam wszystko, co tylko mogę, żeby biec. Co on tu daje? No, weź, że luknij tu. Hallo, Dobra, mamy to Archiwum było tu z tego co pamiętam? Nie, to jest zbrojne, to nie. Czekajcie, gdzie było to archiwum? Tu? Aha, czyli w słucham. Może jakaś karta albo coś by nam było potrzebne

Wise Brown on a first name basis with the director of Fireweed. Oh. To jest you find? It's an invoice. Eddie Brown, you'll find it enclosed, the final invoice for Looks like he's working with the Office of Child Services on the case. Mm -hmm. None of our business. Tak, tak, tak. To jest nieważne, chyba aż tak bardzo. Chociaż nie wiem. Jakieś dyplomy, nie dyplomy. My jesteśmy tu słuchać raczej w konkretnym celu. The police chief of Dellos Crossing hosts charity events? Huh? Oh, yeah, the community social. He volunteers. We've and close your invitation for the annual social. Importantly, who's called the cops on who? Who's in charge of the seating chart. Dobra, wychodzimy. Czekajcie. To musi być gdzieś, może coś w biurku bardziej. Pokaż mi biurko. Oczywiście, że biurko będzie. Moment, tu. open.

You finding anything? No. A tocho? A computer? Seriously? You're gonna try to hack into his computer? Talk. We're here for information. And computers are basically information. Wow. Brown looked at our file this morning. Wait, what? What does that mean? I don't I don't know. But there's a reference number. R68653. No dobra, to huh. jakiś dinner. Tom invited Eddie over for dinner. No to czasem bywa no. To nic. I co nacho, nacho mama? Mm, okay. okej. Huh. One have been taken out, but you can find the code uh, through the appendix. One of his emails mentioned the archives. That's gotta be where our file is. No raczej to będzie wszystko w archiwum. Nie wiem nawet po co tu właziliśmy. W sensie to było wszystko takie... dla mnie oczywiste. Ta już w ogóle pobędziła. Ty, poczekaj na mnie, babo. Przecież zanim my przyjdziemy, to trochę minie. Aha. Dobra, to pewnie będzie ten kod.

Dobra, spróbujmy, nie wiem, 4, 1, 0 i 6. Dobra. Będzie po dźwiękach. Dobra, czekaj. Dam daridam. Okej, okay. cicho bądźcie, bo chcę się skupić. Dam daridam. No. Aha. Mnie nie słyszałeś, jakie to było? O Jezu. Jeszcze raz. Dam dadi To jedynka była ostatnia, dobra Wiem, cicho. Jezu, no dlaczego mi się przeklikuje tak jak ja nie chcę? Daj mi to. Dobra, wiem. Dam, da. No, dalej chcę. 6-4, Nie, sześć zero jeden cztery chyba. Czekajcie. Dobra, cicho, cicho. Bo tak, sześć jeden cztery. Boże, sześć zero cztery jeden będzie. Tak, mamy to. Na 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 Ah, uh, looks like they're finally going digital. Oh, that's right. I remember Eddie complaining about this. They're going to have to resort everything. Great. They've digitized their closed files, but only the ones before 1990 meaning meaning our file is still somewhere in those boxes no I bardzo dobrze, tu jest gdzieś a room of scattered case files and a half-done sorting system yep this is gonna be so fun for you mm -hmm, na I pewno keep a lookout what why do i have to be the one stuck with box duty have a better excuse for being there reach out if you need anything Art? nope not this one either uh, no that's not it po będziemy sprawdzać. nope well not this one either no that's not it no that's not it you finding anything about that file number What's that reference number again? Zero five R sixty eight six fifty three. P. -inch.